Najostrzejsza zupka chińska. Siemanko, witam w kolejnym odcinku Ziom Sebulon. Dzisiaj gramy w 99 dni w lesie. Mój ulubiony horror, ale to nie będzie zwykła gra, uwaga, bo mamy challenge. Jaki challenge? Tada! Każde trafienie przez wilka kończy się zjedzeniem tej pikantnej zupki. Zobaczymy, czy jest tak pikantna, jak mówią. Zostawcie łapeczki w górę, kto nie subskrybuje, niech zostawi subskrypcję i ciśniemy do przodu. Zupka gotowa jest, wszystko przygotowane, także ciśniemy do przodu. 99 dni w lesie, jem zupkę chińską, najbardziej ostrą zupkę chińską na świecie, jak tylko ugryzie mnie wilk. Śmierdzi ta zupka tutaj, mam tą zupkę tutaj po prostu i czuję, jak od niej daję, po prostu pieką mnie oczy. Także nie wiem, czy ten challenge to był tak dobry pomysł, ciśniemy do przodu. Słuchajcie, próbujemy rozbudować bazę, zrywamy wszystko po drodze. Generalnie tutaj był jakiś update, jest pełno jakichś żab, w nocy lata jakaś sowa, mam nadzieję, że na nią trafimy, bo chciałbym poznać tę przeuroczą panią. Dobra, rąbiemy drzewko. Stara torba, pyk. Łapeczki w górę koniecznie, to jest ten moment. Co to jest, ty stare radio? Bierzemy? Bierzemy, ty, może się przyda stare radio, ty. Zajączek, chodź, ja tak uwielbiam zajączki, ty! Dawaj, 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 dawaj. Chodź tu, chodź tu, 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 tu. Uhuhu, jak mi przykro, słuchajcie, zbieramy wszystko, co jest. Ty, a tu można chyba łowić ryby teraz, ty. Co tu się dzieje? Rozbudujemy sobie... Monety! Pieniążki to ja lubię, ty. Dawaj, to jemy to. Jemy. Jagódki, jagódki. Mamy wszystko, słuchajcie. Więc brzuszek napełniony w sam raz, żeby jeszcze wciągnąć zupkę chińską. Przypominam, najbardziej ostra zupka na świecie. Buldak. Ty, ale tu jest drzewa. Ty, wrzucamy to wszystko tutaj. Stara torba, pyk. I rzucamy. Tu, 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 wszystko. Kto to narąbał tyle tego drzewa? Ty, tu jest tyle zbierania, że to jest po prostu masakra. Słuchajcie, ale musimy naprawdę się przygotować. Ja muszę zaraz zdobyć jakąś broń, żebym się nie dawał tak łatwo wilkom tutaj chwytać. Wiele osób mi opowiadało, jak pikantna jest tak zupka, także zobaczymy, czy to jest prawda. Słuchajcie, mam tutaj dwa wilki i mam przed sobą zupkę. I nie mogą mnie te wilki zobaczyć, więc się wycofuję. Co ja znalazłem jakieś? Co to jest? <gasps> Pudełko z nasionami, dawaj to, ty. Dawaj, dawaj, dawaj. Co mi tu elegancko, ty, dawaj to wszystko. <gasps> Jest, kasiurka, ty! Szykujemy sobie siekierę, żeby nie było jaj i szukamy tutaj. Cip, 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 gdzie jest ten jakiś dzieciaczek? Jest zajączek, ty, ale chyba zostawimy biednego zajączka, naprawdę, słuchajcie, jestem pro zwierzęta, także ciśniemy do przodu. Idziemy odblokować jakąś skrzynię, bo widzę z daleka, że jest jakaś skrzynia, także zobaczymy. Ale pamiętajcie, trzeba omijać wilki, tak? Pyk, otwieramy skrzynię, co to będzie? Uwaga! Łapeczki w górę! Oby było coś ciekawego. Ty, ja dawaj to, weź! Ja cię... Czwórko, jedziemy, ty i teraz mogę atakować wilki? Przetestujemy zaraz na jakimś wilku. Ty, albo dawaj zajączka. <laughs> Patrzcie, dwa razy ty trafiony, dobre! Nie! Uciekaj! Trafił mnie wilk! Trafił mnie wilk, po prostu. Nie!
Zostałem trafiony przez wilka, słuchajcie. Więc tak jak challenge mówi, niestety czeka mnie to, czego nie chciałem. Próbujemy zupkę chińską, zobaczymy, czy jest tak ostra, jak mówią. Uwaga. O Boże. O matko, słuchajcie. <clears throat> Nie wiem, jak ja będę grał, ale uwierzcie mi, że ta zupka jest naprawdę bardzo pikantna. Matko boska. <clears throat> Masakra.
A few moments later.
Słuchajcie, przyszła noc. Piecze mnie gęba po prostu od tej zupki. Jest tak pikantna. Słuchajcie, gdzieś tutaj chyba widziałem jakąś skrzynię. Muszę się przyczaić, tylko żeby nie widziały mnie te wilki. Uwaga. Nie! Ty chyba schowam się, to mnie nie trafi. Kurde, nie! Poczekaj, muszę go zabić! Nie! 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 Słuchajcie, challenge. <clears throat> Jem najostrzejszą zupkę świata za każdym razem, jak ugryzie mnie wilk w Roblox. Słuchajcie, to się rozchodzi do nosa, to jest po prostu jakaś masakra, naprawdę. <clears throat> Nie wiem, jak można to jeść po prostu, ale to jest tak pikantne. Słuchajcie, zginąłem i wsadziłem sobie papier, bo tak mi cieknie z nosa, po prostu ta zupka jest tak pikantna. Nie wiem, czy to widać, ale mam po prostu spocone całe czoło. Masakra po prostu, po co mi to było? Dobra, mamy zabitego jakiegoś zajączka. Słuchajcie, nie wiem, czy słyszycie, ale po prostu mój głos się tak zmienił, bo po prostu mam tak pojarane gardło od tej zupki chińskiej. Poziom osiągnął 100. Zabijamy zajączka, żeby ktoś sobie tu mógł zjeść. Ja zjem sobie marchewkę po drodze. Pyk, marchewki bardzo zdrowe, słuchajcie, witamina E, witamina A. Marchewka zawiera bardzo dużo witamin. I węgiel, ty, można go zwinąć? Dawaj, yeah! Stara torba. Śnieg jakiś, wbijamy tu do środka, słuchajcie. Ja cię sunę, ty, idę po tym. O, cicho, widzę coś ciekawego, może coś będzie w środku. Przeszukujemy wszystkie te chatki, które tutaj są. Wbijamy do środka. O, tam jest wilk, słuchajcie, żebym znowu nie trafił, bo ja nie będę chyba w stanie w ogóle zjeść po raz kolejny zupki, nie? Po prostu. Dobra, słuchajcie. O, tam jest jakaś chatka, uwaga. O, te wilki mnie nie widziały. Uwaga. Jak ja mam tu wejść? Słuchajcie, próbuję wejść na górę. Uwaga, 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 uwaga. Jest skrzynia, zobaczymy, czy w skrzyni będzie coś ciekawego. Zostawiajcie łapeczki w górę koniecznie teraz. To jest właśnie ten moment. Gnat! Słuchajcie, mam gnata, cisnę, będę mógł dzięki temu walczyć lepiej z wilkami, które powodują, że muszę zjeść zupkę chińską. Dobra, rewolwer, pyk, mamy trochę amunicji, no i ciśniemy do przodu, słuchajcie, teraz to jest chyba, przetestujemy na wilku, dawaj go. Pa, pyk, pyk, nie!
Nie, nie ugryź mnie! Dobra, mamy go. Ty, teraz następnego do odstrzału. Wilczku, chodź tutaj. Czekaj! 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 Nie! Ugryzł mnie! Nie! Czekaj! <laughs> Nie mogę go trafić, słuchajcie! Dobra, biegnę szybciej. Uwaga, do odstrzału jesteś! Ty, nie mam amunicji, nie! Nie! Nie, słuchajcie, nie! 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 Wilk ugryzł mnie aż 4 razy. Czekają na mnie 4 wiosłowania tej wspaniałej zupki. Słuchajcie, nie wyobrażacie sobie, jak to po prostu pali po oczach. Najostrzejsza zupka chińska. Idziemy do przodu. Słuchajcie, to jest tak ostre, że to jest po prostu masakra. Ognisko jest prawie wypalone. Nie jestem w stanie dbać o to ognisko, bo naprawdę jeszcze chyba ten łoś gdzieś tutaj biega. Słuchajcie, próbujemy zebrać drzewo. Mam nadzieję, że mnie nie dogoni ten renifer, bo naprawdę nie jestem w stanie teraz w ogóle walczyć. Ogień ugasił się. Nie! Nie jesteś już bezpieczny, dawaj szybko to. Stara torba! <laughs> Zostałem sam! Czy ziom sebulon? Nie! Wilk! Nie! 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 Dlaczego? <laughs> Kolejny kęs zupki, słuchajcie. <clears throat> Masakra, słuchajcie, nie mogę w ogóle prowadzić tego odcinka. Pali mnie po prostu tak morda. Zostawiajcie łapeczki w górę na zachętę. Nie wiem, czy ja dojadę do końca, naprawdę jest bardzo ciężko. Wezmę sobie chociaż siekierę. Nawet nie wiem, które to jest siekiera, po prostu nie widzę. Nie mam amunicji, przeładuj. Nie mam amunicji, słuchajcie, muszę iść siekierą. Stara siekiera, słuchajcie, dobra. Trzeba chyba rozbudować trochę mapę. Masakra. Nie! Słuchajcie, jest tak ciężko grać tutaj. Po prostu zupełnie inaczej się gra, kiedy pali cię morda, gonią cię wilki. Nie! Zostaw mnie! Cicho, wskoczę, może mnie nie ugryzie. Nie! Słuchajcie, jeżeli jest ktoś, kto ma jakiś sposób na te wilki, żeby nie gryzły, to niech zostawi koniecznie informację w komentarzu. Jeżeli ktoś ma jakiś sposób na te wilki, to niech da znać w komentarzu, jak uniknąć tych wilków, bo jeszcze jeden taki challenge i po prostu, jeszcze jeden taki challenge i po prostu wypali mi gębę. Uwaga. Zdrówko!
A few moments later.
<coughs> Nie mogę tego po prostu pogryźć. Słuchajcie, tam coś wartościowego leży, biegnę, <clears throat> ale po prostu ja nic nie widzę. Chyba jakaś skrzynia.
<clears throat> Dobra, słuchajcie, mam jakieś po prostu skrzynię. Omijamy wilka, omijamy wilka, nie może mnie zobaczyć. Mam, słuchajcie, amunicję, otwieram skrzynię, może coś będzie w środku. Uuu, co to będzie? Słuchajcie, ale czoło mi się tak po prostu poci. Mamy torbę elegancko rozbudowane. Słuchajcie, kolejna skrzynia. Uwaga na wilki. Tu jest jakaś zagroda dla króliczków, słuchajcie. Ja cię sunę, to otwieramy. Co tu będzie w środku? Mam nadzieję, że to jakaś fajna broń będzie. Kolejna broń. Posiadasz już to narzędzie? Nie, no to słuchajcie. Masakra. Dobra, robimy drzewo. Jest jakaś chata do spenetrowania. Otwieramy coś w środku. Śruba, nie potrzebuję śruby. Idziemy dalej, słuchajcie. Ty, u góry jest jakaś chata, może być dzieciak w środku. Wiecie co? Generalnie jeszcze ani razu nie udało mi się znaleźć tutaj ani jednego dzieciaka. Ani tego dzieciaka Dino, ani Krakena. Słuchajcie, Kraken. <laughs> Macie jakiegoś znajomego, który się nazywa Kraken? Wilk mnie chyba goni. Nie, ty! Dobra, słuchajcie, chyba wbijam do wody. Słuchajcie, wszystko naraz goni. Nie, ty, goni mnie, goni mnie, goni mnie! Uuu, gdzie jest latarka? Poczekaj, nie! Nie! Słuchajcie, nie! Ej, przeładuj! Ty, można go zabić? Ej, nie! Masakra! Ostatni kęs zupki, kończymy ten odcinek.
A few moments later.
Nie! <coughs> Nie! Daj mi pogryźć! Słuchajcie, jadłem zupkę. Człowieku, czy ty dasz w spokoju zjeść? Nie udało się odnaleźć dzieciaka. Pali mnie strasznie, więc chyba na tym skończymy. Jeżeli podobał wam się ten challenge, a mi podobał się najbardziej, zostawcie łapeczki w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!